W Rzeczycy od czerwca 1778 roku do kwietnia 1804 roku proboszczem był ksiądz Jędrzej Kitowicz, który pozostawił po sobie cenne rękopisy, pamiętniki i opis obyczajów za panowania Augusta III. Utwory te są wiernym obrazem końca XVIII wieku, kiedy to Polska chyliła się ku upadkowi, a szlachta i magnaci wiedli beztroski tryb życia, wyzyskując chłopów i nie martwiąc się losem ginącej ojczyzny. Jędrzej Kitowicz urodził się 30 października 1728 roku w okolicach Leszna Wielkopolskiego. Po skończeniu miejscowej szkoły parafialnej uczył się w szkole ojców zakonnych pijarów w Warszawie, której nie ukończył, poprzestając na retoryce 3 lata słuchanej. Wstąpił na służbę dworską, najpierw u Michała Lipskiego, pisarza wielkiego koronnego, a potem u księdza biskupa Antoniego Ostrowskiego. Od Michała Lipskiego dostał za usługi w dożywocie wieś Wierzchowo pod Lublinem. W czerwcu 1749 roku umiera ojciec Kitowicza, a w dniu 16 września 1753 roku matka. W czasie Konfederacji Barskiej Kitowicz służył w pułku Ignacego Malczewskiego. Walczył pod Częstochową i Radomiem. W marcu 1770 roku jako rotmistrz pułku Antoniego Morawskiego był dowódcą załogi konfederatów w Poznaniu. Potem służył u Józefa Zaręby, gdzie w sztabie pełnił funkcję registora, sekretarza i kwatermistrza. Załamany klęskami i zniechęcony do życia publicznego, w sierpniu 1771 roku wstępuje do seminarium duchownego Zgromadzenia Misjonarzy przy kościele Świętego Krzyża w Warszawie. Po studiach teologicznych został administratorem dóbr biskupskich w Wolborzu u biskupa Ostrowskiego. Biskup ten po mianowaniu na prymasa uzyskał dla Jędrzeja Kitowicza probostwo w Rzeczycy, które objął w czerwcu 1778 roku. Tu w zaciszu, z dala od hałaśliwego życia politycznego, zaczął pisać swoje pamiętniki z notatek robionych w ciągu 16 lat. Historyk Julian Bartosiewicz w encyklopedii Orgelbranda tomu 8 strony 274 tak scharakteryzował księdza Kitowicza. W młodszych latach człowiek wesoły, rozmowny, bywalec, przebiegał kraj cały w różnych kierunkach. Rozliczne miał znajomości. Świadek czasów saskich i stanisławowskich. Oznajmiony z biegiem spraw politycznych ówczesnych, od młodszych lat spisywał ważniejsze wydarzenia i pozostawił nam pamiętniki pełne ciekawych szczegółów i niezmiernie ważne dla historii owej epoki. Opowiada z humorem i zamiłowaniem, po prostu jak co widział lub słyszał. Daje pełen obraz nie tylko obyczajów, lecz i wypadków bieżących.
Ksiądz Jędrzej Kitowicz, przybywszy do Rzeczycy, najpierw musiał się zająć uporządkowaniem dóbr probostwa, które były przez dzierżawców bardzo opuszczone, bo wspomina, że nic w nim nie zastał, tylko same pustki bez najmniejszego inwentarza. I pracą oraz pieniędzmi doprowadzić do lepszego stanu spustoszone budynki, zaniedbane pola i łąki oraz nabyć inwentarz, na co przeznaczył swoje oszczędności jeszcze z młodszych lat. Pamiętniki swe ksiądz Jędrzej Kitowicz zaczął pisać w 1788 roku. Pomagali w tym synowie organisty Józef i Grzegorz Łodyńscy oraz wikariusz Wojciech Przybyłowicz.